Lecą liście z drzew, złoci ciszy łka, nasza rodzinna podlaska ziemia, miłość rodzi nam. Tu się złoci płot, tu się rodzi chleb, do snu kołysze krzaki są za oknem. Kukułka śpiew. Zabytkowy dom, tu twój wybrał kąt. I w najszczęśliwszą na świecie ziemię swe korzenie tknął. Noc ptaki gra, wiatr na równi gra, śpiewają chórem gwiazdy błękitne, księżyc zsyła blask. Deszcz napoił kwiat, smutek przegnał wiatr, samo natchnienie najdroższej ziemi rozpromieni świat. Liście w ciemną noc.
A teraz proszę o poprowadzenie.
Hej, od wsi do miasta, hej, gościniec prowadzi. Witajcie kochani, witajcie kochani i bądźcie nam tu radzi. Witajcie kochani, witajcie kochani i bądźcie nam tu radzi. Idziemy do siłą.
Z rysunkiem i malarstwem już podczas szkoły. Malowałam także na kółkach plastycznych oraz w domu. Głównie maluję kwiaty, pejzaże oraz martwą naturę. Od dziewięciu lat właśnie chodzę do Środowiskowego Domu Samopomocy, gdzie jak tylko mam przepływ weny, staram się tworzyć nowe obrazy. No i chciałam wszystkim podziękować za przybycie oraz za zorganizowanie tej wystawy. A w szczególności panu kierownikowi Gabrielowi Kość oraz mojej pani plastyczce, pani Agatce Śle. Dziękuję bardzo.
I zapraszam.
Zapraszam na oglądanie wystawy.
Dobrze. Pani Renato, Pani Dyrektor, drodzy Państwo, jestem pod wielkim urokiem tego wszystkiego, co przed chwilą tutaj zostało nam zaprezentowane. Najpierw Państwo tak pięknie wyprowadzili nas w pole, a potem przyszliśmy z powrotem do siebie. I dzięki tej wędrówce trochę nam zapachniało chlebem, trochę popatrzyliśmy i oczyma ciała, i oczyma duszy na kwiaty polne. Myślę, że każdy z nas przyniósł z tej wędrówki wiele obrazów. Ale pani Renata ma to do siebie, że ona nie tylko przynosi, ale także przekazuje. To, co zobaczymy za chwilę, to są chyba takie obrazki z tego, co widzi sercem. I dzięki temu, że potrafi to wszystko dostrzegać, także gdzieś tęsknotę przekuwa na przepiękne prace plastyczne. Dziękuję bardzo serdecznie także tym wszystkim, którzy wzięli udział w przepięknym pokazie mody. Ja też patrzyłem na to i tak myślałem sobie, że też są to jakieś marzenia, szczególnie marzenia pań za prawdziwym mężczyzną, który będzie nie tylko tym, którego trzeba ubierać, ale także na kim trzeba się wspierać. Razem stanowimy w środowiskowym domu, w samym ośrodku takie grono ludzi, którzy potrafią się wzajemnie wspierać i dziękujemy Panu Bogu i ludziom za to, że mamy takie gwiazdy jak pani Renata i mamy inne też gwiazdy, które błyszczą, tak, pośród nas. Niektórzy się przyznają do tego, prawda? I wszystkim dziękuję dzisiaj pani Renacie i gratulując tego wielkiego wydarzenia, które dzisiaj ma miejsce. Gratuluję także wszystkim tym, którzy wkładają wiele serca w te prace, które na terenie środowiskowego się odbywają i wszystkim pracownikom z panem kierownikiem tego wielkiego wydarzenia gratuluję i mam nadzieję, że tak jak dzisiaj gromadzimy się na takim wielkim wydarzeniu, to wejdę w słowo pani dyrektor. Szybko doczekamy się wydarzenia nie tylko na skalę Białej Podlaskiej, sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców, no ale może na skalę całej Polski, prawda? Wtedy na pewno y, przyjmiemy zaproszenie do Warsa- Warszawy, na przykład do Pałacu Kultury, na taki wernisaż. Czekamy na takie zaproszenie. Gratuluję. Szczęść Boże.
Semeniuk.
A tym bardziej jest nam miło, że Renata jest naszą sąsiadką tutaj. Także cieszymy się bardzo. Pani Renato, na dzisiejsze spotkanie przyszło tyle zacnych osób. Oprócz tej społeczności to proszę bardzo, witamy serdecznie pana dyrektora Dariusza Parafiniuka, księdza. Witamy panią Marysię Parafiniuk, dyrektora Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, panią Ewę Borkowską, pana Gabriela, który w ogóle tutaj i wszystkich Państwa, którzy dzisiaj po prostu Renacie towarzyszymy. Pani Renato, cieszymy się i prosimy właśnie, żeby tak cudnie było dalej. A Państwu wszystkim, którzy pomagają w rozwoju twórczym Renaty, bardzo serdecznie dziękujemy. Dla nas to jest ogromny zaszczyt i honor, że Państwo tę wystawę zorganizowali w naszym Domu Kultury. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy, Renacie.